Oto jest mój pierwszy w życiu zrobiony bucik, trampek dla maluszka. Patrzcie. Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, co dokończyłam już dla jednego z noworodków, które w najbliższej przyszłości w mojej rodzinie się urodzą. W ostatnim filmiku na ten temat pokazałam Wam, jak zrobiłam sweterek, to znaczy nie jak, tylko że zrobiłam swetereczek, troszeczkę o nim opowiedziałam. Jest to sweterek robiony od góry z reglanem. Tu jest rozpinany z guziczkami. Bardzo prosty, zwykły sweterek. Mam nadzieję, że ten sweterek będzie na noworodka nie za bardzo za duży, będzie akurat. No i mam też nadzieję, że ten sweterek do kilku pierwszych miesięcy wystarczy. Do tego dokończyłam już też, jak Wam pokazałam, spodenki, też robione gładkim ściegiem. Tutaj są dłuższe nogawki, które będzie można zawinąć, gdy będzie taka potrzeba. I te spodenki, mam nadzieję, że będą z noworodkiem ładnie sobie rosły. Tutaj na brzuszku zrobiłam rulonik i planowałam zrobić sznureczki z przodu, ale jednak sobie pomyślałam, że nie. Zrobię lepiej z boczku, nie będą przeszkadzały. Sznureczek jest po prostu zrobiony szydełkiem. No i pokazywałam Wam czapki, które zrobiłam na próbę, ale ekstra do tego kompleciku zrobiłam czapeczkę też tym ściegiem gładkim. Zobaczcie, i tak wygląda czapeczka do tego kompleciku. Ściegiem gładkim, y, tutaj z tyłu zwężenie od razu inaczej wygląda niż w tych czapeczka, czapeczkach, które Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, gdzie czapeczka była robiona tym ściegiem. Tutaj jest ścieg gładki i ona bardzo fajnie wygląda i to też mi się podoba. Tutaj z tyłu zrobiłam rulonik i w rulonik Sznureczki na szydełku. Tak, tak wygląda to. I do tego jeszcze zrobiłam, mówiłam, że zrobię i zrobiłam małe skarpetunie. Zobaczcie. Te skarpetunie robi się na drutach z żyłką w jednej części, potem się tutaj z tyłu i pod stópką zszywa. Bardzo fajne skarpetunie, można je oczywiście też zawinąć. Fikuśnie wtedy to wygląda. Tak, więc zrobiłam skarpetunię i jeszcze zrobiłam małe rękawiczki bez palca. Te rękawiczki robiłam też na okrągłych drutach. Gdybyście mieli chęć, dajcie po prostu krótko znać, czy pokazać Wam, jak zrobiłam takie malutkie rękawiczki. Rękawiczki na sznureczku, żeby pod kurteczką czy pod sweterkiem nie spadły dziecku z rączek. Tak, to by było na temat tego mojego kompleciku, który już zrobiłam. No i to będzie dla jednego noworodka. Potem jeszcze muszę zrobić dla dwóch noworodków, ale że to do stycznia mam czas, potem chyba do lutego, to spokojnie dam radę. No i tak, jeszcze muszę, a jeszcze muszę tylko te wszystkie rzeczy uprać, nadać im formy, ładnie wysuszyć na, rę-, na ręczniczkach. Chyba kupię specjalnie płyn do prania niemowlęcych rzeczy, takich przeciwaler-, taki przeciwalergiczny płyn, na pewno coś takiego dostanę. Wtedy to wszystko ładnie wypiorę, żeby już na pewniaka taki mały bobas mógł już sobie te rzeczy założyć. Ładnie zapakuję, przewiążę piękną wstążką. Tyle, że to jeszcze nie jest wszystko, wiecie. Zanim zabiorę się na, za zrobienie kompleciku dla następnego maluszka, to miałam niesamowitą ochotę zrobić, wiecie co, buciki. Ja już widziałam w internecie takie buciki, trampeczki i inne buciki, coś pięknego, no ale że nie miałam takiej potrzeby zrobienia, y, takich rzeczy, to nie ciągnęło mnie do tego. Ale tym razem mam chęć zrobić, bo jest cel. Pokażę Wam <laughs> mój pierwszy prototyp bucika trampka. To mogę już odłożyć. Oto jest mój pierwszy w życiu zrobiony bucik trampek dla maluszka.
Patrzcie. Naprawdę to jest... Jeszcze nigdy nie robiłam bucików. Robiłam ten bucik chyba prawie cały dzień, z przerwami oczywiście. Nie wyobrażałam sobie, jak można takie cudeńko zrobić. Oczywiście on mi nie wyszedł tak, jakbym sobie tego życzyła. Ale mimo, że pewne rzeczy tu nie wyszły tak, jakbym chciała, mimo to ten bucik ozdobny może sobie gdzieś u mnie stać. Dlaczego nie? Tutaj jest normalny na sznureczki z językiem. Tutaj mam waciki wsadzone, żeby ten bucik jako tako miał kształt, żeby mogła sobie na niego patrzeć i się zachęcać do zrobienia normalnych już, mam nadzieję, udanych buciczków. Tutaj z boczku zrobiłam takie coś z takim czymś. Po prostu zrobiłam na szydełku kółeczko, do tego przyszyłam tutaj guzik w podobnym kolorze do cholewki tego bucika. No i ma takie, taką fajną ozdóbkę. Tak. No tak jak mówię, ten bucik mi się nie udał na tyle, żebym mogła go komuś sprezentować, ale jako mój pierwszy bucik będzie sobie na honorowym miejscu gdzieś u mnie przy moich robótkach stał. <laughs> Taki tyci, tyci malusi. No, drugiego bucika nie robiłam, bo potem zaczęłam, wiecie, kopać w internecie i szukać, wiecie co, kto robi piękne takie różne buciki, Hiszpanki, Rosjanki, Polek kilka też widziałam, które robią buciczki, ale te Hiszpanki czy Portugalki, no są, no, no mistrzowskie mają buciki, mistrzowskie wykonania. No aż im zazdroszczę, że tak fajnie potrafią to robić. Chcę dla tych przyszłych noworodków porobić buciki, więc muszę się sprężać. Najpierw dużo, dużo, dużo szukałam, kopałam, próbowałam, jak zacząć robić podstawy bucików. Tutaj był taki sposób, to byłoby dosyć duże, za duże. Zresztą robiłam to bardzo luźno, swobodnie, większym szydełkiem, grubszym, żebym widziała, co robię. Potem już robiłam innym sposobem. Ten sposób chyba mi najbardziej odpowiada robienia podeszwy do takiego bucika. A potem jeszcze jeden sposób znalazłam, jeszcze na mniejszy bucik. I wiecie co, tak sobie te sposoby robiąc też zapisuję w notesiku.
Od razu jak robię z kimś na YouTubie, to sobie zapisuję. No i to były takie moje pierwsze próby wykonania podeszwy. Doszłam do wniosku, że prawidłowe zrobienie podeszwy będzie już dużym sukcesem w tym, żeby podstawą, żeby taki bucik wyszedł dobrze. No i robię te w ogóle buciki z takiego typu wełny, bo najpierw robiłam z normalnej, próbowałam z akrylowej robić, tak skarpetki, ale to nie ma tego efektu. Ona jest taka jakaś za miękka, a takie wełny, wełenki są super. Takie są, nie mechacą się, są takie prawie sznurkowe, to jest sto procent bawełna. Zobaczcie, to jest taka bardzo fajna wełenka, sto procent bawełny. Tutaj ma na przykład w pięćdziesięciu gramach sto siedemdziesiąt metrów i zalecane jest użycie drutu od trzech do trzech i pół. Ja robiłam, y, te moje buciki trzy i pół szydełkiem i jak chcecie, to sobie możecie to odrysować. Chwilkę tutaj Wam to przytrzymam, to moją rysowankę. Według tego właśnie najlepiej mi wychodziły podeszwy i zrobiłam, i zaraz chwileczkę je pokażę. Mam nadzieję, że jako tako będzie to widać. Mam bardzo kiepskie światło, ale to nic. No więc tak, i zrobiłam podeszwy na buciki i te podeszwy będą dobre, chociaż może być, że one będą ciut, ciut za duże, na noworodka na pewno będą za duże, ale w przyszłości będzie mogła mama dzieciaczkowi takie troszeczkę większe buciki założyć. Na początku i tak za dużo jest zawsze rzeczy dla maluszka i nie wiadomo, w co go ubrać. Później to może już, jak już wyrośnie z tych pierwszych stert ciuszków, to później można mu coś fajnego, nowego założyć. No więc zrobiłam podeszwy dwie. I tak, pojedyncza podeszwa w buciku jest taka miękka. Nie wyobrażam sobie, no to takie skarpetowe i chłodne, nie wiem. I no to są dwie na przykład takie podeszwy na jeden bucik, tak? Pod jeden bucik. Są osoby, które to po prostu sklejają klejem do tkanin i wtedy to jest takie lekko sztywniejsze. Ale można też zrobić tak, jak ja zrobiłam. To oczywiście nie jest mój pomysł, też skądś go wzięłam.
I można takie dwie podeszwy do jednego bucika razem dookoła przyszydełkować. Widzicie? Tutaj zrobiłam to w ten sposób, że tutaj są te dwie podeszwy i tutaj wychodzi taki brzeg. Widzicie ten brzeg? A pod spodem wygląda, jakby było ładne szycie. Tutaj teraz może tego tak za dokładnie nie zobaczycie, ale to jest zrobione szydełkiem i te szycie tutaj jest nie całkiem widoczne, jeżeli jest to robione tym samym kolorem co podeszwa. Chciałabym Wam w dzisiejszym filmiku pokazać ten sposób zszywania dwóch części na jedną podeszwę do jednego bucika. Jeżeli macie ochotę na to, to Was zapraszam na to, jak to łączę, czyli na jedną parę bucików. Według tego potrzebujemy cztery takie podeszwy. Jak ja zrobię ten bucik dalej, to będę wiedzieć, jak się za to zabiorę, tak? Znów będę szukać, kopać w internecie i coś tam znajdę, żeby coś fajnego, żeby ładny bucik mi wyszedł. Na razie zajęłam się podeszwami. Pomyślałam sobie, jak już podeszwy złapię, jak się robi, to wtedy zajmę się górą bucika. No więc teraz już Was zapraszam do tego, do tego, jak ja łączę te dwie podeszwy. No więc tak, zobaczcie. Wkuwam się szydełkiem z tu z tyłu na piętce. Wkuwam się szydełkiem między, pomiędzy słupki. Z przodu i z tyłu. Potem obejmuję z tyłu słupek i ten słupek z przodu nabieram nitkę. Tutaj to będzie z przodu, to będzie u góry bucika, tak? Nie pod spodem. Nabieram nitkę, przeciągam ją i do przodu i przeciągam je przez pętelkę na szydełku. Teraz wkuwam się szydełkiem w to miejsce, gdzie wybijałam się do przodu, pomiędzy słupkami z przodu i z tyłu. Obejmuję z tyłu słupek Obejmuję z przodu kolejny słupek. Przeciągam nitkę, tu bardzo mi niezręcznie siedzę, i wykonuję półsłupek. Tak będę robiła dookoła, będę robiła takie półsłupki. Znów wbijam się tutaj, gdzie przed chwileczką było szydełko z przodu, wbijam się między półsłup, między słupki. Gdzie obejmuję słupek ten z tyłu, ten z przodu. Nabieram nitkę, przeciągam przez te słupki i robię. I robię półsłupek, no. I następny. Między słupki do tyłu obejmuję jeden słupek z tyłu, jeden słupek z przodu. Nabieram nitkę, przeciągam przez słupki, nabieram nitkę i przeciągam przez dwa oczka na szydełku. I teraz już pomalutku powstaje takie fajne łączenie i taki fajny kancik tutaj z przodu. Przy okazji można wszystkie nitki, które wystają, od razu w czasie robótki ukryć. I dalej robię to samo. Pokażę Wam to jeszcze króciutko. Obejmuję tylni i przedni jeden słupek. Dla pewniaka można sobie zawsze podejrzeć. Tu jeden, tu jeden. Nabieram nitkę, przeciągam ją za słupkami. Nabieram nitkę i przeciągam przez obie pętelki tutaj na szydełku. I dalej to samo. Między słupki, między słupki wbijam szydełko. Z tyłu jedno szydełko, słupek obejmuję, z przodu słupek obejmuję. Nabieram nitkę, przeciągam przez obydwa słupki, nabieram nitkę, przeciągam przez dwa oczka. I kolejne czynności. Wbijam szydełko przez obydwie części podstawy między słupkami, obejmuję słupek z tyłu, obejmuję słupek z przodu szydełkiem, nabieram nitkę, przeciągam ją za tymi słupkami do przodu, nabieram nitkę przez obydwie pętelki, przeciągam. Super, nie? I dalej tak samo.
Wiecie co, bardzo dawno, bardzo dawno nie nagrywałam szydełkowania. W ogóle tutaj nie mam zorganizowanego żadnego miejsca na to. I tak ani porządnego <laughs> światła. Muszę i tak sobie jakieś porządne światło gdzieś wykombinować, bo jesień jest i szybko jest ciemno. I chcąc coś nagrać, nawet jak siedzę pod oknem tutaj, to nie jest dość jasno. No, ale że tak dość dawno nic nie nagrywałam, to też wyszłam z wprawy. Szydełkuję w tej chwili w powietrzu, bo mi tak to najbardziej to wyszło. Organizacyjnie, w kąciku, pod oknem. Tak trochę światła z okna, trochę z lampy stojącej zwykłej. No ale tak koniecznie chciałam Wam pokazać, co robię, że było mi w tym momencie obojętnie, czy to mi będzie wygodnie, czy niewygodnie. Najważniejsze, żeby Wam pok-, żeby Wam mogła pokazać, jak to fajnie można wykonać. No, nie wpadłabym na to sama w życiu, nie? Teraz tak, tutaj było chyba końców, zakończenie i ostatniego rzędu w tej części. Tutaj nitki można powciągać, które by tam ewentualnie jeszcze odstawały i będą fajnie ukryte, bo oczywiście to szycie, czy to szydełkowanie, łączenie zrobię dookoła całego, całej podeszwy. Jeszcze kilka razy i zaraz Wam pokażę, jak to wyszło. Do tyłu, do przodu, przeciągnąć, przeciągnąć. Z przodu do tyłu objąć słupek z tyłu i z przodu jeden, przeciągnąć nitkę do przodu, dookoła słupka i cak. Ja myślę, że jak ja się wprawię, wiecie, jak mi się w ogóle butki udadzą, to jak mi się to spodoba, to będę pewnie je robić, tylko nie wiem za bardzo po co. No, będę robić i może będę Wam pokazywać. Może zawsze komuś się tam może coś przydać.
Tak, w czasie robienia takich podeszew dobrze jest pilnować, żeby się nie pomylić nigdzie, to znaczy jak się robi same podeszwy, bo dlatego, żeby potem one miały taką samą liczbę oczek, bo inaczej będzie ciężko złączyć dwie podeszwy razem. Wiecie, innym sposobem łączenia takich podeszew jest też y, robienie, a zresztą mogę Wam to pokazać, y, jest robienie też szydełkiem łączenie. Ja pokażę Wam tutaj y, z przodu za ostatnie okrążenie za oczko i z tyłu za oczko. Po prostu zrobić półsłupek. Oczko w oczko. Tak to się łączy różne robótki. Tak i tutaj można kapciuszki też tak połączyć. Widzicie? Bardzo proste i to na pewno bardzo fajnie wygląda też. Nawet jestem ciekawa i nawet powiedziałabym, że to może naprawdę bardzo ładnie wyglądać, jeżeli by się to robiło właśnie innym kolorem włóczki, te łączenie, niż jest sama robótka. Ja tak sobie robię, patrzę tu, a nie w kamerkę, nie wiem, czy wy to widzicie. Więc jednym sposobem łączenia takich podeszew może być tak, jak przed chwilką wam pokazałam, albo po prostu dookoła, y, oczko w oczko i półsłupki. Łączenie, tak. Podeszwa górna, podeszwa dolna, przyciągnąć nitkę, półsłupek. Tak też może ładnie wyglądać. Najważniejsze, żeby to robić oczko w oczko i żeby jedna i druga część były identycznie zrobione. Patrzcie. Fajnie to może wyglądać, prawda? To nawet mi się chyba nawet lepiej podoba. No ale jak na trampki, na butki, to chyba to rozwiązanie jest lepsze, bo ma tutaj takie fajne, fajną wypustkę i dzięki temu będzie można robić już od razu bucik. Tutaj też zresztą. Patrzcie, tak, tak wygląda tutaj ten rancik. Pod spodem szycie, jak w prawdziwym butku, nie? <laughs> A ten sposób na kapciuszki domowe na pewno też by się nadawał ten sposób łączenia tych dwóch podeszew. Ja to spróję, bo Tak nie chcę, żeby było. I to za chwileczkę też spruję. Będę robiła sobie białym. Chciałam Wam po prostu tylko pokazać, jaka jest możliwość połączenia takich dwóch podeszew w jedną podeszwę, żeby to było, żeby ta podeszwa do bucika była sztywniejsza. Zobaczcie, bo taka pojedyncza jest, hmm, nie? A ta jest dużo sztywniejsza. To normalnie jak szmatka, no nie fajnie. No może na takiego małego dziedziusia, który leży, to nie przeszkadza. To myślę i tak cieplej w nóżkę i sztywniejszy jak na bucik lepszy. Jak jest jednak podwójnie. Dobrze. To tyle chciałam Wam powiedzieć, pokazać. Ja będę szukała w każdym razie na pewno jakiejś inspiracji na YouTubie i jakie buciki mam zrobić. I jeżeli mi coś się uda, jeżeli mi się naprawdę uda, to Wam to oczywiście pokażę. Dzisiaj Wam bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście sobie mój filmik. Może też macie, dostaliście ochotę na zrobienie bucików, trampeczek, konwersów. <laughs> Patrzcie, tak można fajnie zawinąć i też fajnie by było. Mhm. Taki sobie, był sobie raz trampek. No i ten trampek nie dawał mi spokoju i robię co, i robię dalej, tak. Tak, to ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Mam nadzieję, że może ktoś z Was też jest na tym etapie poszukiwania <laughs> tutoriali na temat tego, jak zrobić dla małego dziecka buciki. Jeżeli tak, to nie jestem w tym sama, bo też poszukuję, próbuję i może w końcu mi się coś uda. Jeżeli mi się uda, jakieś udadzą buciki lepsze od tego, chociaż ten, mówię, tak wcale <laughs> źle nie wygląda. Jeżeli mi się udadzą buciki, to na pewno je Wam pokażę. I cóż, życzę Wam powodzenia w wa-, wykonywaniu Waszych bucików i sukcesów, powodzenia w szukaniu super tutoriali na ten temat. Ja chociaż dzisiaj Wam pokazałam już coś, czego się nauczyłam i myślę, że to będzie ten sposób wykonywania w ogóle po takiej podeszwy, to będzie mój ulubiony, będzie moim ulubionym sposobem i takie coś, takie podeszwy można wykorzystywać do wszelkich, wszelkich bucików, kapciuszków, do naprawdę swoich różnych pomysłów. I tak jak mówiłam, myślę, że właśnie wykony-, wykonanie, dobre wykonanie podstawy bucika to jest podstawa. <laughs> Jak to się dobrze uda, to już dalej pójdzie chyba łatwiej. Tak. Ślicznie Wam dziękuję, życzę wszystkiego dobrego. Pa, pa. Do następnego razu. Cześć!